Hejka, tutaj Ami z Zającami. Dzisiaj nagrywamy drugą część. Pierwszą część znajdziecie na moim kanale Ami z Zającami. Nagrywałam właśnie zabawki i teraz Wam pokażę drugą część. To zaczynamy. Co by tu wziąć? Może pierwsze takie spinki. Możecie je znaleźć w Pepco. Kolory niebieski, różowy, żółty i zielony, kolory pastelowe. Tutaj mamy taką fajną książeczkę. Możecie sobie przeczytać, zatrzymując filmik. Teraz pokażę Wam taką fajną nerkę. Z jednorożcem. Dziewczynom na pewno się spodoba. Dobra. Rozpinamy. Tu mamy taki zabawkowy telefonik. Tu mamy grę Memino. Możecie ją zakupić. Tu mamy taki telewizorek. On się rusza, tylko ja teraz nie ruszałam po prostu. Tutaj mamy trzy lalki. Ja je nazwałam Ola, Danusia i Martynka. Tu mamy taki domek. Down, zamykamy. I z pozostałymi tak samo. Tu mamy teraz Tobiego robota. O, teraz jest akurat wyłączony głos, ale to nic.
On tu może być włączony. Teraz mamy takie czekoladki na Wielkanoc. Tobi, nie hałasuj tak. Tu mamy takie małe zabawki. Tobi! I tu też mamy takie małe zabawki. To jest też kredka. Jeszcze na sam koniec pokażę Wam to, co mi się z tych rzeczy najbardziej podoba, czyli rybkę falę. Świetna jest. Jak kupicie taką w Biedronce, to wtedy może będziecie mieli i zobaczycie. Może w waszej Biedronce też jest taka jest. To pa, widzimy się w następnym odcinku. Wyczekujcie na następny odcinek. Pa!